Witam serdecznie. Mamy tutaj takiego Hyundai i30, to jest 2014 rocznik. I występuje problem z podnoszeniem szyby tylko do góry, z przycisku tak naprawdę pasażera. No jak się domyślacie, pewnie też jeżeli macie z tym problem, winny jest przycisk. Kwestia jest taka, że po prostu jak sobie ściągniecie tutaj tą pokrywkę przycisku, to tam pod spodem są takie plastikowe nóżki i one się po prostu wycierają. Jak otwieracie do góry, to on po prostu nie dociska tak jakby przełącznika w środku i nie domyka wam szyby. Tutaj prosty przykład, nie trzeba wymieniać przycisku, wystarczy sobie zdjąć ten przycisk, tą pokrywkę. Tutaj malutkim śrubokręcikiem rozważacie, tak jakby rozciągacie tutaj na dole i wypada wam tutaj z zaczepów po bokach z jednej i z drugiej strony. Wyciągacie przycisk i jedna rzecz, szlifujecie sobie tutaj tą od spodu ten przycisk. Ściągacie około powiedzmy pół milimetra, przepraszam, no tak kilka dyszek powiedzmy materiału, żeby ten przycisk, jak przyciskacie do góry, żeby on wam tutaj więcej łapał i on wam po prostu więcej dociska nóżkami do przełącznika na dole. Zrobiłem tak, tutaj szlifnąłem sobie szlifierką kątową, taką na baterię delikatnie i wyrównałem sobie pilnikiem dosłownie tutaj od spodu tą powierzchnię. I tutaj wam się automatycznie zwiększa tutaj ta szczelina i bez problemu szyba się domyka. Podłączamy i sprawdzamy. Szyba się odsuwa, odsuwała się. No i bez problemu, jak widać, szyba się dosuwa. Jeżeli chodzi o demontaż, żeby go wyciągnąć, ten przełącznik, no to musicie niestety ściągnąć boczek. Boczek ściągacie w ten sposób, że odkręcacie tutaj jedną śrubkę, śrubokręt gwiazdkowy oraz tutaj ściągacie, jak macie uchwyt od drzwi, to ściągacie taką zaślepkę i macie jedną śrubkę od góry. I jak to sobie ściągniecie, to rwiecie po prostu po bokach równomiernie boczek do siebie. No i tutaj wam zostają Tylko klips. Także tak to wygląda. Jak widać, przełącznika nie trzeba wymieniać. Wystarczy od spodu go tutaj przyszlifować i będzie działać. Jeżeli pomogłem, zostaw łapkę. Dzięki, pozdrawiam.